Znasz to uczucie, kiedy budzisz się rano z takim niewidzialnym ciężarem? Jeszcze nic się nie wydarzyło, a ty już masz w głowie, co znowu zrobiłam nie tak.
Czujesz się winna, ale właściwie dlaczego?
Czuję się winna za wszystko. Za to, że nie odpisałam, że nie miałam siły się uśmiechać, że dzieci zjadły coś na szybko, że nie byłam taka, jaką inni chcieli mnie widzieć.
To brzmi znajomo, tylko że nie brzmi jak coś, co się bierze z jednej sytuacji. Bardziej jak coś, co nosi się w sobie od bardzo dawna.
Dokładnie. I myślę, że wiele kobiet, szczególnie po trzydziestym piątym czy czterdziestym roku życia, czuje to samo. Dlatego dziś chcemy opowiedzieć Ci o pięciu psychologicznych przyczynach tego przesadnego poczucia winy. Zostań z nami do końca. A jeśli któryś z punktów trafi do Ciebie, zostaw komentarz. I zasubskrybuj, jeśli chcesz razem z nami rozplątywać te stare schematy.
Przejdźmy do pierwszej przyczyny tego zjawiska. Jest nią wychowanie w kulturze grzecznej dziewczynki. Od najmłodszych lat słyszałaś: nie krzycz, nie pyskuj, bądź miła, nie przesadzaj. I co się dzieje, kiedy jako dorosła kobieta próbujesz zawalczyć o siebie?
Pojawia się poczucie winy, bo przecież nie powinnam tak mówić. To egoistyczne. Inni będą mieli mi za złe. Tylko że to nie twoja prawdziwa myśl. To echo wychowania.
Drugi punkt to coś, co często widzę u kobiet wokół mnie. Branie odpowiedzialności za cudze emocje. Ktoś się zdenerwował i od razu pytasz siebie, czy to przeze mnie?
Dokładnie. Tak, jakbyś miała obowiązek utrzymać wszystkich w dobrym nastroju. Jakbyś za każdego była odpowiedzialna. A przecież nie jesteś, tylko nikt ci tego wcześniej nie powiedział.
Trzecia przyczyna to lęk przed odrzuceniem. Kiedyś usłyszałaś, że jesteś za bardzo, zbyt emocjonalna, za wymagająca. I teraz boisz się, że jeśli pokażesz siebie prawdziwie, ktoś odejdzie.
Więc lepiej się wycofać, przeprosić na zapas, być łatwiejszą w obyciu. Tylko że z czasem zatracasz siebie. I to też boli.
Czwarty punkt – wewnętrzny krytyk. Ten głos, który mówi ci, znowu zawiodłaś, nie zrobiłaś wystarczająco. Wszyscy dają radę, tylko ty nie.
I nawet jeśli wokół jest cisza, to ten głos i tak szepcze ci do ucha. Czasem brzmi jak mama, czasem jak nauczycielka, a czasem już jak twój własny wewnętrzny sędzia.
Ale dobra wiadomość jest taka, że tego głosu można się nauczyć nie słuchać. Albo przynajmniej przerywać mu w pół zdania.
I wreszcie piąta rzecz. Brak miejsca na siebie. Po trzydziestce czy czterdziestce często jesteśmy już po wielu latach dawania. Dzieciom, rodzinie, pracy, relacjom. Ale gdzie w tym wszystkim jesteś ty?
I gdy tylko robisz coś dla siebie, pojawia się wina. Bo mogłaś przecież coś jeszcze ogarnąć. Tylko że może właśnie nie musiałaś?
To poczucie winy nie spadło z nieba. Zostało w tobie ukształtowane. Ale możesz się mu przyglądać, możesz powiedzieć, wiem, że tam jesteś, ale ja już nie muszę cię słuchać.
Zacznij od prostego pytania. Czy naprawdę zrobiłam coś złego, czy tylko tak mnie nauczono czuć?
Zrób dziś coś tylko dla siebie, bez tłumaczenia się, bez przepraszania. A jeśli czujesz, że to, co dziś usłyszałaś, było ci bliskie, podziel się tym w komentarzu. Dzięki temu inne kobiety też poczują, że nie są same.
I pamiętaj, tu możesz być sobą. Zostaw suba, jeśli chcesz z nami odkrywać więcej takich tematów. Do usłyszenia.